Na tyłach Ośrodka Zdrowia i przedszkola przy ulicy Kamionka odnajdziemy pomnikowy dąb Kopernik. Są źródła, które podają, że liczy on około pięciuset lat. Wydają się jednak być mocno niedoszacowane. Czy drzewo to ma około sześciuset, czy może siedmiuset lat? Nie wiadomo. Bez wątpienia jest to jednak najstarszy żyjący mieszkaniec Brodnicy.